Masz żonę, męża, macie jakąś nieruchomość, a przy tym macie też nieletnie dzieci. Lepiej posłuchaj, jak nie popełniać błędu, który popełnia zdecydowana większość małżeństw. Jeżeli ty lub twoja żona, mąż umrzecie i nie pozostawicie po sobie testamentu, dziedziczenie odbywa się ustawowo. Ale co to właściwie oznacza? Część spadku przypadnie twojemu współmałżonkowi, a druga część waszym nieletnim dzieciom. No niby fajnie, bo wszystko zostanie w rodzinie. Ale to właśnie tu pojawia się problem. Jeżeli twoje nieletnie dzieci będą współwłaścicielami nieruchomości, a ty będziesz chciał ją sprzedać, darować, obciążyć hipoteką, a czasami nawet i wynająć, będziesz potrzebował do tego zgody sądu rodzinnego. A co to oznacza? Stratę czasu i twoich pieniędzy. Zamiast tego przygotujcie tak zwany testament wzajemny, najlepiej u notariusza. To zabezpieczy waszą nieruchomość, a wasze dzieci i tak ją odziedziczą, ale po prostu trochę później. Ja z moją żoną już taki testament przygotowałem. Kosztowało nas to pięćset złotych, a na pewno wiesz, że są to drobne w porównaniu z tym, ile wydasz na postępowania sądowe i ile przy tym stracisz czasu. Zaobserwuj i pamiętaj, że testament to nie brak miłości, ale przejaw odpowiedzialności.